Gość poranka dwójki.
Reżyser filmowa Małgorzata Imielska, dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
My dziękujemy za przyjęcie tego zaproszenia. Wszystkiego dobrego w dwa tysiące dwudziestym roku, który rozpoczyna się dla pani od premiery pełnometrażowego, fabularnego debiutu. Dobrze pamiętam?
Tak, tak, to Wszystko dla mojej matki.
Wszystko dla mojej matki.
Tak, ale chciałam też złożyć życzenia widzom i całej dwójce radiowej z okazji Nowego Roku, żeby spełniły się wszystkie, wszystkim wszystkie marzenia.
Dziękujemy bardzo. Czy marzenie głównej bohaterki pani filmu ma szansę jakkolwiek się spełnić?
Tak, tak. Ma szansę się spełnić. I na tym mi bardzo zależało, żeby to pokazać. To zresztą była sugestia moich producentów, którzy oni namawiali mnie, żeby, żeby ta historia, którą przedstawiam w swoim filmie, nie była tak czarna, nie była tak smutna.
Dlaczego ta historia jest czarna? Historia kilkunastoletniej Oli.
Bo to jest historia, która się rozgrywa w świecie dziewczyn z Poprawczaka, a rzeczywistość, która tam jest, wcale nie jest rzeczywistością ani ładną, ani prostą i generalnie jest w czarnym kolorze jednak. Dlatego, że i, i to miejsce wielokrotnie, i to nie jest jakby miejscem w moim odczuciu dającym szansę na rozwój, a też historie dziewczyn, te, te prywatne historie dziewczyn, które przynoszą ze sobą ze swoich domów rodzinnych do poprawczaków, też nie, też nie są kolorowe.
A czy coś na przestrzeni lat się zmieniło? Pani zajmowała się takim właśnie tematem w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych w związku z filmem dokumentalnym Bachor. Minęło trochę czasu. Można powiedzieć już ponad dwadzieścia lat.
Dużo czasu, dużo czasu, zdecydowanie dużo czasu. Um, ten film Bachor to był taki pierwszy moment dla mnie zetknięcia się z tą tematyką. Ja wtedy wysłuchałam bardzo dużo różnych rozmów, bardzo dużo historii dziewczyn, które trafiły do, do ośrodków wychowawczych. Potem jeszcze było kilka innych filmów na ten temat. I teraz, kiedy wróciłam do, do zakładu poprawczego w Falenicy i jednocześnie do ośrodka wychowawczego w Rembertowie, bo to są te dwa miejsca, w których dokumentowałam um, historię, przygotowując scenariusz. I to są dwa naprawdę bardzo takie miejsca, które budzą mój szacunek. Ludzie, którzy tam pracują, absolutnie budzą mój szacunek i podziw. To jednak niewiele się zmieniło. Eee, A może nawet mogłabym powiedzieć, że się zmieniło, ale na niekorzyść, bo historie dziewczyn są jeszcze bardziej brutalne niż były kiedyś.
Z tego powodu, że rzeczywistość staje się coraz bardziej brutalna.
Tak, myślę, że z tego powodu, że rzeczywistość jest bardziej brutalna. One jak w momencie, kiedy są krzywdzone, takie jest moje wyjaśnienie tej sytuacji. Ja nie wiem oczywiście, czy ono jest absolutnie prawdziwe i właściwe, ale sama dla siebie odpowiedziałam sobie, że, że te dziewczyny doświadczają ogromnej przemocy w domu, w szkole, w swoim środowisku rodzinnym, tam gdzie się, tam gdzie żyją. A jednocześnie świat nie przyznaje im prawa do cierpienia. Nikt ich nie bierze za rękę i nie mówi, tak przeżyłaś dużo, to musiało boleć. I jeśli coś takiego się dzieje, to wtedy trzeba zagłuszyć emocje, które mamy w sobie, a wtedy łatwo o to, by być brutalnym w stosunku do innych.
Świat nie przyznaje im prawa, bo zajmuje się przekraczaniem kolejnych granic. My w tej dyskusji publicznej, w komunikowaniu się wzajemnym ze sobą jesteśmy coraz bardziej brutalni. Może, może to jest kwestia między innymi tego, że, że znieczulamy się na coś, co jeszcze kilkanaście lat temu budziłoby nasz wielki sprzeciw.
Nie wiem, ja nie potrafię tego rozstrzygnąć. Ja tak ex definitione i tak naprawdę autorytatywnie.
Mhm.
Ja potrafię tylko powiedzieć, że, że te historie naprawdę są brutalniejsze niż były kiedyś, okrutniejsze. Że, mm, że łatwiej jest komuś zrobić krzywdę niż kiedyś. I że te krzywdy się dzieją. I wydaje mi się, że, że tak, że to trochę wynika ze specyfiki tego, jak nasz świat się zmienia.
To przykre, że mimo najszczerszych chęci, mimo wysiłków ludzi zaangażowanych, pracujących w instytucjach, takie, takie miejsca jak zakłady poprawcze nie, nie mogą spełnić swojej roli definicyjnej. Czy, czy jest to utrudnione?
Niektóre spełniają, niektóre spełniają, przepraszam, że przerwałam, niektóre spełniają, to jak, tak jak wymieniłam, ośrodek w Falenicy czy, czy ośrodek w Rembertowie, w moim odczuciu tak.
Mhm.
Ja tam często widziałam dziewczyny, które przyjeżdżają po latach, żeby porozmawiać ze swoimi wychowawcami, pochwalić się swoimi dziećmi albo tym, że skończyły studia. To świadczy o tym.
Więc ten promień jest słońca się znajduje i w, także w tej, w tej biografii bohaterki fikcyjnej, bohaterki siedemnastoletniej Oli, która próbuje odzyskać matkę.
Tak, tak, to ten promień.
To jest, to jest opowieść o, opowieść o, o, o głodzie miłości, o, o, o głodzie relacji, której się nie ma, tej najważniejszej relacji pomiędzy dzieckiem a matką.
Tak, dokładnie. To jest opowieść o głodzie miłości. Dziękuję za to określenie, bo ono jest moim zdaniem najtrafniejsze i takie najpiękniejsze. Ona rzeczywiście, nasza, nasza Ola rzeczywiście szuka miłości i szuka przynależności.
A, i szuka tej takiej miłości, która nadaje kontekst naszemu, naszemu funkcjonowaniu. Stajemy się, przynależymy wtedy do kogoś. A jak przynależymy, to, to ta samotność, którą, którą, która może zabić, przestaje być tak groźna.
Jaką przewagę ma film fabularny nad dokumentem, czyli y, gatunkiem, którym pani zajmowała się przez wiele, wiele, wiele lat?
Ja nie wiem, jaką ma przewagę. Ja uwielbiam dokument. Ja uwielbiam dokument, bo dokument to jest szansa na spotkanie każdej osoby, o której zamarzę. I na zadanie też jej każdego pytania, które chce zadać. To jest unikalne, prawda? To jest, to jest coś, to jest coś niezwykłego.
No i czerpanie z tego, co jest dookoła, z tych historii, które bardzo często prześcigają y, y, nawet najbardziej kreatywnych scenarzystów.
Absolutnie tak. Więc, więc nie wiem, czy to jest przewaga dokumentu, czy dokumentu nad fabułą, czy fabuły nad dokumentem. Wiem, że to są dwa różne sposoby opowiadania o świecie. Jeden z drugiego na pewno czerpie, ale jest to jakby inne narzędzie. I pozwala nam często powiedzieć, fabuła nam często pozwala powiedzieć więcej o dramatycznych historiach naszych bohaterów, bo nie mamy wtedy lęku, że skrzywdzimy prawdziwego człowieka. Bo robiąc dokument, e, trzeba bardzo mocno myśleć o tym, co się stanie z naszym, z naszym bohaterem, kiedy, kiedy już film zostanie skończony, kiedy już zostanie pokazany, jak, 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 ta, jak ten film zmieni jego życie. I to jest strasznie ważne, żeby nie skrzywdzić.
Mówi pani o chyba największym dylemacie osoby, która zajmuje się y, taką dziedziną jak film dokumentalny, jak reportaż, y, takim rozdarciu.
Tak.
Y, z jednej strony chciałoby się powiedzieć, y, idąc za etosem dziennikarskim, prawda do samego końca, na stół w ciekawy sposób, a z drugiej strony jest to też dobro bohatera, które trzeba brać pod uwagę.
Hmm.
To jest, co, jak rozstrzygać, co jest, co jest istotniejsze w tym zawodzie też, no bo traktujemy to jako zawód, z drugiej strony nie do końca, nie tylko zawód, ale i misja.
Tak. Ja zawsze, ja zawsze, ja zawsze szukałam bohaterów, którzy chcą być ze mną. Że mamy jeden cel, że chcemy o czymś wspólnie powiedzieć. I to pozwalało mi dotykać problemów trudnych, bolesnych, intymnych. Ale bo wiedziałam, że mój bohater wie, po co my to robi, po co to robimy. Że nie chodzi nam o kradzież jego życia, tak? O kradzież jego uczuć, emocji. Tylko że Że ja to pokazuję światu po to, żeby, żeby został zrozumiany. I też jakby w następnym kroku, żeby problem został zrozumiany.
Film był pokazywany między innymi na warszawskim Festiwalu Filmowym. Z jakimi reakcjami się spotkał? Co publiczność najbardziej frapowało, interesowało? Też jakie, jakie pytania, jakie refleksje przekazywali?
Warszawski, Warszawski Festiwal Filmowy to, to, to była magia. To była, absolutnie była magia. Myśmy mieli cztery projekcje. A za każdym razem mieliśmy długie rozmowy z publicznością. To fantastyczna publiczność. Fantastyczna publiczność. No i dostaliśmy tam nagrodę publiczności. To w ogóle było coś niezwykłego, magicznego i, i, i wspaniałego. E, więc, więc myślę, że zostaliśmy przyjęci dobrze. A ludzie najczęściej pytali o historię naszej Oli. O to, jak było to możliwe, że spotkało ją to, co spotkało.
Czyli w skrócie?
Nie chcę zdradzać, <laughs> nie chcę zdradzać e, historii, e, historii filmu. Może powiedzmy tak, że spotkało ją to, co spotkało, kiedy szukała matki, kiedy trafiała w różne miejsca i spotykała różnych ludzi. E, I nie zawsze to byli ludzie, którzy chcieli brać pod uwagę jej uczucia.
To też jest ciekawy dylemat głównej bohaterki, w którą stronę iść. Możemy oczywiście gdybać, my, ci, którzy nigdy w takiej sytuacji się nie znaleźli, jak postąpić, iść w stronę przeszłości, szukania tej, tej relacji, próby zaspokojenia tego głodu, czy, czy odcinać się od tego, co było, myśleć o, o tym, co, co będzie. No, może w, w takiej sytuacji łatwiejsze jest szukanie jakiejś perspektywy niż, niż tego, co, co, co należy do trudnej przeszłości. Nie wiem, nie umiem, nie umiem odpowiedzieć, zastanawiam się.
Ale pragnienie miłości jest czymś um, bardzo mocno w nas zakorzenionym i potrzeba bardzo mocnego wydarzenia, żeby o tym pragnieniu móc zapomnieć. E, a myślę, że dziewczyny takie jak nasza filmowa Ola, to są dziewczyny, które szczególnie mocno e, szukają miłości. I szczególnie, mo- szczególnie mocno przywiązane są do matki. Więc Ola musiała przeżyć to, co, to, co przeżyła, żeby zrozumieć, że musi budować swoje życie niezależnie.
Wszystko dla mojej matki, ten film od jutra w kinach. E, Bardzo dziękuję za wizytę.
To ja dziękuję i zapraszam do kina. Zapraszam do kina, bo bardzo chciałabym, żeby jak najwięcej widzów zobaczyło naszą historię.
Małgorzata Imielska, gość Poranka Dwójki. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję.